Catalina Rivas, Tajemnica Mszy Świętej. Prefacja. Nadszedł końcowy moment prefacji, kiedy całe zgromadzenie mówiło: Święty, święty, święty. Nagle wszystko, co znajdowało się za celebransami, zniknęło. Za arcybiskupem z lewej strony tysiące aniołów ukazało się po przekątnej. Mali aniołowie, wielcy aniołowie, aniołowie z dużymi skrzydłami, aniołowie z małymi skrzydłami, bez skrzydeł. Tak jak poprzedni, wszyscy byli ubrani w białe szaty kapłańskie lub ministranckie. Każdy z nich ukląkł ze złożonymi rękami i pochylił głowę ze czcią. Słychać było piękną muzykę, jakby wiele chórów z różnymi głosami. Wszyscy śpiewali unisono razem z ludźmi. Święty, święty, święty.